Szkoła to miejsce, w którym nauczyciele budują z dziećmi długofalowe relacje. To sprawia, że znacząco rośnie wpływ, jaki mogą mieć na życie uczniów, a także odpowiedzialność za ich bezpieczeństwo. Szkoła to miejsce, w którym dzieci spędzają dużą część swojego życia, dlatego powinna być bezpiecznym azylem. Czasem jednak staje się sceną trudnych wydarzeń. W toalecie, szatniach, a nawet podczas lekcji może dochodzić do przemocy rówieśniczej. Nauczyciel pod wpływem emocji może ranić słowami, które niszczą poczucie wartości uczniów. Takie komunikaty czasami idą z nimi przez resztę życia. Bywają też sytuacje, gdy nauczyciele są świadkami przemocy ze strony rodziców, zaniedbania, krzywdzenia fizycznego czy emocjonalnego. W gabinecie pedagoga rodzic może przyrzekać poprawę, ale bez wsparcia specjalistów obietnica ta może pozostać pusta. Wtedy najważniejszą osobą, którą powinniśmy chronić, jest dziecko. To od nas zależy, czy szkoła stanie się miejscem, w którym dzieci będą czuły się pewnie i bezpiecznie. Nie ignorujmy sygnałów. Bierność odbiera dzieciom wiarę w dorosłych. Dzieci czekają na naszą reakcję.